Siema Sigmy widzowie, tu ja Bartek Sigma. Dzisiaj w tym odcinku będziemy testować nowy sezon, rozdział drugi. I widziałem ten trailer, więc zobaczymy i idziemy do tego. I zobaczcie, nowy, nowy karnet bojowy chyba kupuję. Nie ma tak, że nie. Nie, coś się dzieje. O, lepiej. Co jest? A nieważne, kupujemy. Zobaczmy. Wow. Let's go. Następny karnet bojowy. Uuu, mamy ją. Bierzemy. Ło. Nowości. Tutaj. Aha, reklamy. Nie, już to widziałem. Dobra. O. Sklep. Zobaczmy, co jest. Aha, Lego, karnet muzyczny. Mhm. Ciekawe. Karnet bojowy. Jo, tyle. Przejdźmy, przejdźmy może do rzeczy. Tu jest złoty kilof, może zdobyć tylko za darmo. O, jeszcze tych od, nie odkryłem miejscówek. Ale teraz zrobimy tak, że musimy odkryć. Dobra. Um, już znalazłem taką fioletową pompę, fajną. Dobra, e, idziemy dalej. Gdzie to mogło być jeszcze? Ktoś może być w domku. Sprawdzę. Co się dzieje? Halo? Czek, czemu tak mi jest? Halo? Nie mogę strzelać. Co się dzieje? O, już dobra. Bo coś mi... Nie. Nie mogłem się ruszyć. To jest dziwne. Mega dziwnie było. Oj, fajnie chapter dwa jest. A.
Chyba ten sezon jest dobry w ogóle. W ogóle gdzie on idzie? Czy ten coś? Coś mnie strzela? A, fajnie. Bum. Chciałeś tym pompą mnie podtrzymasz. E, e, chwila. Coś tu... Na pewno muszę to wygrać, jak trzeba. Więc startujemy. Nie mogę uwierzyć, Czaciak wrócił. Ej, dobra, się leczę tym. I... Dobra. Lecimy tym. Dobra, ja się tu kampię, on nie wie, że jestem tutaj. Dobra, e. Gdzie on może być? Let's go! Wygrałem to! Nie, greedy. Let's go! Zwyciężyłem to! Zostawcie suba, lajka, jak wam się podobał nowy sezon! Jeśli tak z tym, to ja jestem na siódmym. Let's go! Zobaczmy, jaki będzie ten spadochron. Zobaczmy, co ja dostałem. Co to jest? Uuu, czekaj. Ej, zdobyłem to super! Nie no, zostawcie suba i lajka, jak wam się podobało, to siemano i już.